Portal FightSport.pl. Jesteśmy na Mistrzostwach Polski Młodzieżowców w kickboxingu. Z nami jest najlepszy zawodnik Mistrzostw Polski, zawodnik Wichru Kobyłka, Andrzej Modzelewski. Andrzej, jak oceniasz poziom zawodów?
To znaczy, nie było tak dużo dobrych zawodników, jakby mogło być. Brakowało kilku dobrych nazwisk, brakowało jak dla mnie Złotego, Pazdana, Czopowicza. Mówię o swojej kategorii wagowej, tych, których tam chłopaków znam, może Pilipa. Ale ci, którzy się zjechali, no tak jak ostatnia moja walka finałowa, mogę powiedzieć, że to był chyba taki naprawdę bardzo wysoki poziom. Była bardzo ciężka walka, dlatego zjechało się niewielu zawodników, ale trzymali poziom.
Mhm.
Zdecydowanie.
Rozumiem. Tym razem zawody odbyły się w Kobyłce, w miejscu, gdzie na co dzień trenujesz. Czy uważasz, że eventy we własnym mieście, tak, są dla ciebie cięższe? Wolisz walczyć przed swoją publicznością, czy raczej wolisz walczyć na wyjazdach?
Czy mogę powiedzieć, że tam po kilku sezonach startów jestem już na tyle jakimś tam zawodnikiem w miarę doświadczonym, że jakoś tak bardzo mi to nie przerażało, nawet może trochę bardziej motywowało, bo na wyjeździe można odpuścić, a tu jest dodatkowa raczej w moim przypadku motywacja, że trzeba wygrać, a nie można odpuścić po prostu, więc chyba bardziej motywują.
Mhm. Rozumiem. A jakie są twoje plany na dalszą część sezonu?
To znaczy 16 mam jeszcze bardzo ciężką walkę o zawodowego mistrza Polski z Kamilem Rutą, bardzo utytułowanym zawodnikiem, więc no, trzeba się do niej przygotować, bo teraz nie chcąc się tłumaczyć, byłem jeszcze tam ze 3 tygodnie chory, tam miałem infekcję gardła i tak nie mogłem się teraz przygotowywać, więc te zawody tak fajnie wypadły, mimo że tam jakaś taka forma nie była może optymalna. Więc do 16 listopada ciężka praca, a potem myślę, że sobie troszkę odpuszczę.
Mhm, rozumiem. Ty ostatnio walczyłeś w bodajże dwóch finałach właśnie z Kamilem Rutą. Co się stało, że dzisiaj nie wystartował?
40 stopni gorączki. Zmogło go się, może to <laughs> teraz może kolej na niego. Ja byłem chory, teraz ja wyzdrowiałem, on zachorował. No tak wypada, no choroba nie wybiera.